Że nic nie rozumie z tego, nic kompletnie i lepiej nie, żeby się trzymał z daleka.
Hmm.
Lepiej dla, dla monarchii, dlatego że
Ale proszę, proszę powiedzieć, jaki był cel Meghan Markle? Weszła do rodziny królewskiej, przejechała się tym przepięknym powozem, miała ślub królewski. Po co ona wchodziła do tej rodziny, żeby potem z niej wyjść w taki jeszcze bezczelny sposób?
Tak, los, tak, los jej, dlatego że no co tu dużo mówić, to, to taka aktoreczka trzeciej kategorii mniej więcej, też z rozbitego środowiska rodzinnego, matka, matka czarną feministką, prawda?
Mhm.
Ojciec też jakiś tam, mówiono o jakichś narkotykach, mówiono, mówiono o tym, że, że zarabiał na opowiadaniu o swojej córce, to, co też świadczy, prawda, o tatusiu <laughs> właśnie.
Och, obrzydliwe, obrzydliwe, tak.
Jednym słowem to bardzo nieciekawe środowisko, z którego ona się wywodzi. No potem, potem, potem no została tą aktoreczką rzeczywiście, jeden, jeden tam serial jakiś, jakiś robiła, ale, ale to naprawdę ona Pana Boga za nogi złapała.
No to zamiast hołubić to...
Tylko że nie potrafiła tego, do, nie potrafiła do, tego docenić
No. Ale to niewiele przecież trzeba było robić, ładnie się ubierać i, i, i być...
i szanować ludzi generalnie, a zwłaszcza, prawda, rodziców.
No tak.
No przecież szacunek dla rodziny męża, no to jest sprawa w ogóle podstawowa, bo wiadomo, że, że, że jeżeli będzie się tutaj, prawda, coś, coś działo, to, to małżeństwo prędzej czy później się skończy. Właśnie i to, to, to może się tak jeszcze źle skończy.
A jakie są losy?
To jeszcze nie jest koniec.
To jeszcze nie koniec.